Hej, zatrzymaj się na chwilę. Widzisz tego faceta tam? Nie mówi ani słowa, nawet się nie rusza za bardzo, ale każda kobieta w pokoju ma na niego oko. I nie, to nie chodzi o to, że jest super przystojny czy bogaty. To coś znacznie potężniejszego. I jeśli zostaniesz ze mną przez następne 15 minut, pokażę ci dokładnie, co to jest. A uwierz mi, gdy to zrozumiesz, twoje życie z kobietami już nigdy nie będzie takie samo. Gotowy? No to lecimy. Słuchaj, muszę ci powiedzieć coś, co może cię zaskoczy. 93% atrakcji dzieje się, zanim w ogóle otworzysz usta. Tak, dobrze słyszałeś. Podczas gdy większość facetów stresuje się, co powiedzieć, jaki tekst na podryw użyć, jak być zabawnym. Ci naprawdę atrakcyjni mężczyźni już wygrali grę, zanim w ogóle cokolwiek powiedzieli. I wiesz, co jest w tym najlepsze? To wszystko działa na głębokie psychologiczne wyzwalacze w kobiecym mózgu, których ona nawet nie potrafi racjonalnie wytłumaczyć. Czuje to po prostu tutaj, w środku. Ale hej, jest jedna rzecz, jeden kluczowy szczegół, który musisz zrozumieć najpierw, bo jeśli to schrzanisz, cała reszta pójdzie na marne. Powiem ci, co to jest za chwilę, ale najpierw pokażę ci 5 elementów tej niemej komunikacji, które sprawiają, że kobieta nie może przestać o tobie myśleć. Więc jeśli chcesz opanować psychologię przyciągania kobiet, zostań ze mną, kliknij subskrybuj i dzwoneczek. No dobra, zaczynamy. Dobra, chłopaki. Pierwszy element to twoja postura, ale nie jakaś tam sztywna, wyprostowana postawa jak żołnierz na baczność. Nie, nie, nie. Chodzi o tę postawę, która krzyczy jestem pewny siebie bez bycia arogantem, rozumiesz? Wyobraź sobie, że jesteś królem, ale takim luźnym królem, który nie musi nikomu niczego udowadniać. Kręgosłup wyprostowany, ale nie spięty. Ramiona lekko do tyłu, ale naturalnie, jakbyś po prostu był super komfortowy we własnej skórze. I teraz uwaga, to jest mega ważne. Poruszasz się powoli i świadomie, nie jak te nerwowe chłopaki, którzy podskakują tu i tam. Chodzi o to, żebyś zajmował przestrzeń, jakby ci się należała, ale bez przesady, wiesz? Badania pokazują, że my, kobiety, podświadomie kojarzymy taką ekspansywną postawę z testosteronem i pewnością siebie, a to, to nas kręci. Ale słuchaj, tu jest sekret, którego nikt ci nie powie. Nie chodzi o to, żebyś był najwyższym facetem w pomieszczeniu. Chodzi o to, jak zajmujesz tę przestrzeń, którą masz. Mały facet z królewską postawą zawsze wygra z wysokim gościem, który kulczy się jak pytajnik. Zawsze. I widzisz, gdy wchodzisz gdzieś z taką postawą, my to czujemy od razu. To działa na poziomie instynktu. Więc powiedz mi w komentarzach, jak jest z twoją postawą? Wyprostowany jak boss, czy może trochę garbiąc się? Bądź szczery ze sobą, bo to jest fundament wszystkiego innego. Okej, teraz drugi element i uwierz mi, ten jest absolutnie zabójczy. Twoje spojrzenie. Ale nie mówię tu o tym desperackim, błagalnym wzroku. Proszę, zauważ mnie. Nie, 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 kochany.
Mówię o tym magnetycznym, pewnym spojrzeniu, które tworzy napięcie seksualne, rozumiesz? Słuchaj, jak to działa. Patrzysz jej w oczy, trzymasz kontakt przez 3 sekundy, ale nie jak psychol, tylko spokojnie, pewnie, jakbyś czytał jej duszę. Potem powoli, ale to naprawdę powoli, przenosisz wzrok na jej usta. Zatrzymujesz się tam na ułamek sekundy i wracasz z powrotem do oczu. Bum! Właśnie stworzyłeś iskrę. I wiesz, dlaczego to działa? Bo gdy patrzysz tak pewnie, bez tej całej potrzebliwości, aktywujesz jej układ limbiczny, część mózgu odpowiedzialną za emocje i pociąg. Dosłownie włączasz jej wewnętrzny włącznik. Ale uwaga, większość facetów robi to źle. Albo patrzą za szybko i nerwowo, co pokazuje niepewność, albo wcale nie patrzą, bo się boją. A ty? Ty będziesz tym facetem, który patrzy, trzyma kontakt i sam pierwszy odwraca wzrok. Lekko, jakby miał coś ważniejszego do zrobienia. To jest władza, kotku. To komunikuje, jestem zainteresowany, ale nie desperacki. I kurczę, my to uwielbiamy. Więc powiedz mi szczerze w komentarzach, potrafisz utrzymać kontakt wzrokowy z atrakcyjną kobietą? Czy uciekasz wzrokiem jak większość? Nie oszukuj się, bo to zobaczę w komentarzach. Dobra, trzeci element. I tutaj większość facetów totalnie to spierdala, przepraszam za słowo, ale to prawda. Chodzi o twoje ruchy, o to, jak się poruszasz. Słuchaj uważnie. Mężczyźni wysokiej wartości poruszają się wolno. Nie szybko, nie nerwowo, nie jak te zestresowane chłopaki, którzy podskakują tu i tam jak na jakichś sprężynach. Wolno, świadomie, z zamiarem. Wyobraź sobie drapieżnika, który wie, że jego ofiara nigdzie nie ucieknie. On się nie spieszy, prawda? Dokładnie tak. Każdy twój ruch powinien być celowy. Nie robisz niepotrzebnych gestów, nie macha rękami jak wiatrak, nie drapiesz się nerwowo po głowie co 5 sekund. Bo wiesz, co to komunikuje? Lęk, niepewność. A my kobiety to czujemy natychmiast. Z drugiej strony, gdy poruszasz się spokojnie, powoli, jakbyś miał cały czas świata, to mówi nam, ten facet ma kontrolę nad sobą, nad swoimi emocjami, nad sytuacją. I to, skarbie, to jest cholernie seksowne. To działa na naszym instynktownym poziomie. Gdy idziesz, idź z celem. Nie dreptaj, nie machaj ramionami. Gdy sięgasz po coś, rób to płynnie, nie szarpnięciem. Widzisz różnicę? Nerwowy facet robi wszystko szybko, jakby miał 10 rzeczy na głowie. Pewny siebie facet? On żyje w teraźniejszości, w tej jednej chwili. I to widać po każdym jego ruchu. Więc pytanie do ciebie. Czy jesteś tym spokojnym drapieżnikiem, czy tym nerwowym królikiem? Napisz mi szczerze, bo to jest kluczowe. A teraz uwaga, uwaga, uwaga. Czwarty element i ten jest absolutnym złotem. Komfortowa cisza. Słuchaj, większość facetów boi się ciszy jak diabeł święconej wody.
Więc wypełniają każdą pauzę jakimś gadaniem, żartami, czymkolwiek, byle tylko nie było tej strasznej ciszy. Ale wiesz co? To jest błąd. Ogromny błąd. Bo cisza, właściwie wykorzystana, to najpotężniejsza broń w twoim arsenale. Gdy jesteś komfortowy z ciszą, gdy możesz po prostu siedzieć, patrzeć na nią i nic nie mówić bez tej całej nerwówki, komunikujesz coś bardzo mocnego. Nie potrzebuję twojej aprobaty. Jestem w porządku sam ze sobą. Mogę być w ciszy i to nie jest dla mnie problem. I wiesz, co to robi z kobietą? Budzi ciekawość. Sprawia, że zaczyna się zastanawiać, co on myśli. Dlaczego jest taki spokojny? Czy ja mu się podobam? Cisza tworzy napięcie, a napięcie tworzy pociąg. Proste. Ale większość facetów tego nie rozumie. Oni gadają, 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 bo myślą, że muszą ją zabawić, muszą być interesujący. Tymczasem ty? Ty będziesz tym facetem, który może zrobić pauzę, spojrzeć jej w oczy, się lekko uśmiechnąć i nic nie powiedzieć. I poczekać, aż to ona przerwie ciszę. To jest władza. To pokazuje, że nie jesteś desperacki, że nie starasz się na siłę. I my to czujemy. Wierzysz mi? Bo powinieneś. Następnym razem, gdy będziesz z kobietą, spróbuj. Pozwól ciszy zaistnieć. Nie uciekaj od niej. Zobacz, co się stanie. Obiecuję, będziesz zaskoczony. Napisz mi potem, jak poszło. Piąty element, ostatni, ale wcale nie najmniej ważny. Twoja twarz, twoja ekspresja. I tutaj jest jedna złota zasada. Słuchaj uważnie. Nie uśmiechaj się za dużo, ale też nie chodź jak jakiś ponury typ. Chodzi o balans, o ten półuśmiech, rozumiesz? Taki lekki, pewny siebie. Trochę tajemniczy uśmiech, który mówi: wiem coś, czego ty nie wiesz, albo bawię się dobrze, ale nie próbuję nikogo imponować. Twoje brwi powinny być rozluźnione, niezmarszczone, niepodniesione w zdziwieniu. Szczęka rozluźniona, nie zaciśnięta, bo napięcie w szczęce to stres, a my to widzimy. Większość facetów albo chodzi z taką kamienną twarzą jak jakiś gangster z filmu, co wygląda śmiesznie i odstraszająco, albo uśmiecha się jak idiota do wszystkich, co krzyczy: desperacko szukam akceptacji. A ty? Ty będziesz gdzieś po środku. Będziesz miał tę twarz, która mówi: jestem tu, jest mi dobrze, ale nie próbuję sprzedać ci siebie. To jest twarz mężczyzny wysokiej wartości. Twarz, która jest otwarta, ale niepotrzebliwa. Przyjazna, ale nie usiłująca. I wiesz, co jest w tym najlepsze? Gdy opanujesz tę ekspresję, ludzie naturalnie będą się do ciebie garnąć. Nie tylko kobiety. Wszyscy. Bo to buduje ten magnetyzm. To działa podświadomie. Więc następnym razem, jak będziesz przed lustrem, zobacz swoją twarz. Czy jest napięta? Czy uśmiechasz się sztucznie? A może wyglądasz zbyt poważnie? Znajdź ten złoty środek, ten półuśmiech pewności siebie.
Ćwicz to. Uwierz mi, to zmienia wszystko. Dobra, teraz moment prawdy. Pamiętasz ten kluczowy szczegół, o którym mówiłam na początku? Ten, który może zniszczyć wszystko, jeśli to schrzanisz? No więc słuchaj bardzo uważnie, bo to jest najważniejsze ze wszystkiego, co ci dzisiaj powiedziałam. Gotowy? To jest autentyczność. Jeśli spróbujesz wymusić którekolwiek z tych zachowań, jeśli będziesz grał rolę, udawał kogoś, kim nie jesteś, my to wyczujemy. Kobiety mają radar na sztuczność, na fałsz. Możesz mieć idealną postawę, najlepsze spojrzenie, ale jeśli to nie jest prawdziwe, jeśli to nie wychodzi z głębi twojej pewności siebie, to nie zadziała. Rozumiesz różnicę między prawdziwą pewnością siebie a przedstawieniem? Prawdziwa pewność siebie to nie maska, to kto jesteś w środku. I nie możesz tego podrobić na dłuższą metę. Więc co masz zrobić? Nie masz udawać mężczyzny wysokiej wartości. Masz się nim stać. To znaczy pracować nad sobą, rozwijać się, ćwiczyć te zachowania świadomie, aż staną się naturalną częścią ciebie. Zacznij małymi krokami. Jedna rzecz naraz. Może dziś popracujesz nad postawą, jutro nad spojrzeniem. Ale rób to autentycznie. Dla siebie, nie żeby kogoś oszukać. Bo jak będziesz autentyczny, jak te zachowania będą naprawdę twoją częścią, to przyciągniesz nie tylko kobiety, ale właściwe kobiety, te, które pasują do prawdziwego ciebie. I to jest piękne w tym wszystkim. Okej, teraz dostajesz bonus, bo zostałeś ze mną do końca i to zasługuje na coś ekstra. Pokażę ci, jak połączyć wszystkie te 5 elementów w jedną zabójczą sekwencję, która sprawi, że będzie myślała o tobie całą noc. Słuchaj uważnie. Wchodzisz do pomieszczenia. Postura wyprostowana, ale luźna. Poruszasz się powoli, świadomie, jakbyś był właścicielem tego miejsca. Nie rozglądasz się nerwowo, tylko idziesz z celem. Ona cię zauważa. Oczywiście, że zauważa, bo taka energia przyciąga wzrok. Spotkacie się wzrokiem. Ty nie uciekasz. Trzymasz kontakt przez te 3 sekundy. Dajesz jej ten półuśmiech, ten pewny siebie uśmiech, który mówi widzę cię. Potem powoli, ale naprawdę powoli, odwracasz wzrok, jakbyś miał coś ważniejszego na głowie. Nie ty za nią gonisz, rozumiesz? I teraz najważniejsze. Wracasz do tego, co robiłeś. Nie biegniesz do niej od razu. Pozwalasz jej myśleć, zastanawiać się, budować ciekawość. Może przyjdzie do ciebie, a może po chwili ty podejdziesz do niej, ale znowu powoli, bez pośpiechu, jakbyś po prostu chciał z nią porozmawiać, bo masz ochotę, nie bo desperacko jej potrzebujesz. Ta sekwencja aktywuje wszystkie te psychologiczne spusty, o których mówiłam. Postura pokazuje status, spojrzenie tworzy napięcie seksualne, powolny ruch komunikuje kontrolę, cisza buduje tajemniczość, a twoja ekspresja mówi, że jesteś komfortowy ze sobą. To wszystko razem to potęga, czysty magnetyzm. Spróbuj tego następnym razem. Nie mówię, że będzie idealnie za pierwszym razem, ale z praktyką będziesz nieodparty. Dobra, kochany, Wiem, że to może wydawać się skomplikowane na początku. 5 elementów, sekwencje, wszystko to może cię przytłaczać. Ale słuchaj, oto prawda. Każdy facet może to opanować. To nie jest jakaś super tajemna wiedza dostępna tylko dla wybranych. To jest umiejętność, którą możesz rozwinąć poprzez świadomą praktykę i poznanie siebie. Nie musisz być perfekcyjny jutro. Nie musisz być perfekcyjny w ogóle. Po prostu bądź lepszy niż byłeś wczoraj, ok? Zacznij od jednej rzeczy. Może dzisiaj popracujesz nad postawą. Jutro dodasz spojrzenie. Za tydzień zwolnisz swoje ruchy. Małe kroki, konsekwentnie i zobaczysz, jak wszystko się zmieni. I słuchaj, jeśli chcesz iść głębiej w ten temat, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o psychologii kobiet, mam dla ciebie więcej filmów tutaj na kanale. Link w opisie i w karcie tutaj na górze. A jeśli ten film dał ci wartość, jeśli nauczyłeś się czegoś nowego, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś i napisz mi w komentarzach, który z tych 5 elementów najbardziej musisz popracować. Chcę wiedzieć. Czytam każdy komentarz i odpowiadam, bo jesteśmy tutaj razem w tej drodze rozwoju, rozumiesz? Nie jesteś sam. I pamiętaj, nie próbuj być perfekcyjny. Po prostu bądź autentyczny, pewny siebie i świadomy. Kobiety to czują i to uwielbiają. Wielki uścisk dla ciebie i do zobaczenia w następnym filmie, gdzie pokażę ci jeszcze więcej sekretów kobiecej psychologii. Pa, pa, przystojniaku.